Piotr Żyła, znany skoczek narciarski, zaskoczył wielu swoimi ostatnimi wypowiedziami na temat przyszłości w freak fightach. W rozmowie na ten temat Żyła nie ukrywał swojego entuzjazmu dla tego rodzaju sportu walki, podkreślając, że to świetny sposób na rozwijanie kariery poza skokami narciarskimi. Żyła zaznaczył, że jego decyzja o wejściu do świata freak fightów nie wynika z braku zajęć w skokach narciarskich, ale z chęci spróbowania czegoś nowego. Wskazał na rosnącą popularność freak fightów w Polsce, co sprawia, że jest to atrakcyjna opcja dla sportowców. Piotr Żyła, jeden z najbardziej utytułowanych skoczków narciarskich w Polsce, podjął decyzję o przedłużeniu swojej kariery i wytyczył sobie ambitne cele na nadchodzący sezon. Sportowiec, który od lat należy do ścisłej światowej czołówki, wyraził entuzjazm i gotowość do dalszej rywalizacji. Piotr Żyła ogłosił, że będzie kontynuował swoją karierę skoczka narciarskiego. Doświadczony zawodnik jest pełen optymizmu i chce dalej rywalizować na najwyższym poziomie.